Najmocniejszy trend obecnej hossy właśnie powraca i będzie miał prawdopodobnie kolejne życie. Ma to oczywiście związek z pewnym wydarzeniem, o którym za chwilę też sobie powiemy, także nie przedłużając, chwila ogłoszeń dla Was i przechodzimy do kolejnego odcinka Tajemnic Kryptowalut. Zapraszam. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło Tajemnice kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Zanim zaczniemy, przypominam Wam jeszcze o obserwowaniu I C P Hub Polska, z tego względu, że niedługo startuje event Build the Future, o którym już wspominałem. Tutaj możecie sobie na ich profilu na Twitterze troszeczkę więcej poczytać i tutaj ten bootcamp startuje drugiego i będzie trwał do piątego grudnia i będzie on online, tak jak widać. E, jeszcze ciekawostka od Cashify, to jest też powiązane jedno z drugim, e, dlatego że, e, tutaj I C P Hub Polska wraz z Cashify będzie organizowało event w Rzeszowie, również dru-, drugiego grudnia i ten event już jest, e, realny, tak, już jest offline, można sobie pójść, jeżeli jesteś z Rzeszowa, zobaczyć, tak, i na pewno skorzystać. Event jest oczywiście darmowy, e, i oprócz tego, że będzie to event kryptowalutowy, będzie można też nawiązać bardzo dużo kontaktów, chociażby tutaj z Don Diego z Gromdy. Także myślę, że dla każdego coś miłego i zapraszamy. Okej, okej, słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o trendzie, który myślę, że stali widzowie tego kanału znają, lubią, pewnie na nim też zarobili, ale coś, na co chciałem zwrócić uwagę, gdy sobie wejdziemy na DropsTaba, dajemy top performance, czyli najlepiej radzące sobie projekty w ostatnim czasie, e, no to przynajmniej w mojej bańce, ale wyróżniają mi się tutaj i rzucają w oczy projekty związane właśnie ze sztuczną inteligencją. Nawet w ciągu ostatniej doby Tao nam tutaj, Tao to jest taki no, projekt, który jest bardzo mocno znany polskiej społeczności, Tao nam tutaj jedenaście i pół procent do góry, e, poszło, tak, w ciągu jednego dnia. Podobnie F E T, tak jak tutaj widzimy, Artificial, nawet Super Intelligence, tak, WorldCoin, no to to już w ogóle i dużo projektów związanych właśnie ze sztuczną inteligencją. Virtual Protocol to już w ogóle trzydzieści siedem procent, e, Peanut the Squirrel oczywiście tego się, tutaj akurat on się nie tyczy w tym zestawieniu, bo Peanut jest memecoinem, tak? E, I co ciekawe, na DropsTabie tego jest więcej. Jak sobie tutaj, e, wrzuciłem właśnie w filtry sztuczną inteligencję, e, no to mamy tego naprawdę, naprawdę sporo i wygląda to naprawdę nieźle. Ja sobie wziąłem pod uwagę te większe projekty, które są związane właśnie ze sztuczną inteligencją.
E, oczywiście nie, nie wszystkie poszły, ale no większość, tak? W ciągu siedmiu ostatnich dni Near Protocol dwadzieścia procent. Near akurat nie mam. Tao dwadzieścia cztery procent, bardzo dużo, bardzo fajny wzrost i Tao, ja od Tao mówiłem już wielokrotnie na tym kanale, uważam, że Tao ma jeszcze fajne wzrosty przed sobą i w ogóle sztuczna inteligencja ma wzrosty przed sobą. Nie zachęcam w tym momencie do e, zakupu jakiegokolwiek projektu, e, w ogóle nie zachęcam, e, nawet nie w tym momencie, bo chodzi o to, że w zależności od tego, kiedy będziesz oglądał ten odcinek, e, wtedy ceny też mogą się różnić i trzeba samemu robić swój research, to jest chyba raczej oczywiste, ale chciałem omówić sam potencjał i same możliwości. Sztuczna inteligencja jest związana z no, turbotrendem na rynku takim światowym, na rynku realnym, tak, na w ogóle real world. Bardzo mocno to nas dotyka, powstają roboty i tak dalej. No widzimy to niemalże wszędzie i teraz. Odbija się to też na projektach, tak jak tutaj widzimy. Jedynym wyjątkiem takim trochę jest Goat, który miał fajne wzrosty ostatnio i teraz jest w sześcioprocentowej korekcie względem ostatniego tygodnia. A może wręcz przeciwnie, może tutaj za chwilę w przyszłym tygodniu już będzie po wzrostach. Może w tym momencie, gdy ja to nagrywam, jest jakiś dołek na Goacie. Tego nie wiem. Tutaj musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, bo nie tego dotyczy ten odcinek, ale e, chciałem zwrócić uwagę, tak jak widzicie, no mega, mega turbo wzrosty na sztucznej inteligencji w ciągu ostatniego tygodnia. Virtual, o którym już dzisiaj powiedziałem, sto sześćdziesiąt procent. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego akurat teraz? Co się właściwie stało? W, w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin nawet Tao, gdzie mamy tutaj Tao jeszcze raz, Tao BitTensor jedenaście procent w ciągu dwudziestu czterech godzin, zwróćcie uwagę, no praktycznie cała sztuczna inteligencja pompuje, mniej lub bardziej. Goat w ciągu dwudziestu czterech godzin niecałe dwa procent, no być może tutaj jest jakiś dołek na Goacie, kto wie. W odróżnieniu od Goata inny memecoin związany z A I, czyli A C T, A C T, The A I Prophecy, czyli prorok A I, tak można to tłumaczyć, chociaż nie powinno się tych nazw własnych tłumaczyć, ale chodzi o to tutaj, że to jest właśnie też związane z A I, no turbo wzrosty w ciągu tygodnia trzydzieści trzy procent, w ciągu jednego dnia pięćdziesiąt jeden procent. I teraz, dlaczego tak się dzieje? Z czym to jest? Co to, co, dlaczego akurat teraz? Słuchajcie, od dłuższego czasu słyszymy plotki różnego rodzaju o tym, że nadchodzi nam tutaj e, chat G P T pięć, tak? Możecie sobie poczytać bardzo dużo artykułów, niektóre są bardziej aktualne, inne mniej aktualne. Ten chat G P T pięć był już wielokrotnie przekładany, ale jest to coś, co no, zrewolucjonizuje sztuczną inteligencję. Właściwie to wygląda w ten sposób, że jeszcze w tym roku niby mamy czekać na, bo to nie jest sprecyzowane, chat G P T cztery i pół lub chat G P T pięć, aczkolwiek to jest artykuł z marca. Coraz wie-, no przeróżne te artykuły się pojawiają, nie chciałem też wrzucać tam wszystkich, tak, bo po prostu jest tego za dużo, żeby na tym nadążyć. Informacja przede wszystkim dla nowych widzów tego kanału. Polecam Wam zapoznać się z giełdą Bybit. Jest to moim zdaniem numer jeden giełda na rynku. Sam z niej korzystam tak naprawdę od samego początku, już kilka ładnych lat.
Jeżeli jeszcze Ciebie tu nie ma, no to musisz koniecznie być na giełdzie Bybit. Moim zdaniem to jest po prostu must have. Bardzo ważne jest to, że jest bardzo user-friendly, jest bardzo przyjazna użytkownikowi, praktycznie rejestrujesz się i od razu wiesz, co masz robić. Panel jest przyjazny, giełda się nie zacina, działa to szybko i sprawnie, dlatego moim zdaniem Bybit to jest oczywiście must have. Przy okazji dla nowych użytkowników są przewidziane bonusy na start. Oczywiście te bonusy się zmieniają, ale zawsze coś na start dostaniesz, więc moim zdaniem no, warto z tego skorzystać. Link jest w opisie tego filmu i można się zarejestrować. Dodatkowo, tak jak tutaj widzimy, Top Gainers jest P A L A I. Oczywiście nie zachęcam do zakupu tego projektu, ani jakiegokolwiek projektu po trzystuprocentowym wzroście jednego dnia, bo to jest bardzo dużo. Jednakże chciałem zwrócić uwagę na to, że P A L jest również projektem związanym ze sztuczną inteligencją, której dzisiaj do-, do-, dotyczy ten odcinek, tak? I jest listowany właśnie na Bybicie. Także Bybit jak najbardziej na propsie. Link masz w opisie tego filmu. Jeżeli jeszcze tej giełdy nie masz, polecam sobie założyć. Pojawia się coraz więcej te, tego typu właśnie artykułów mówiących o tym, że chat G P T najpierw cztery i pół, potem chat G P T pięć, właściwie na ten chat G P T pięć czekamy bardziej, mówiących o tym, że chat G P T pięć jest przed nami. I pojawiały się już coraz mocniejsze plotki już jakiś czas temu, że chat G P T pięć wyskoczy nam dosłownie na początku grudnia. Pytanie, ile w tym jest prawdy, to się dowiemy niedługo, ale myślę, że nawet, nawet nie ta piątka, ale jeżeli pojawi się faktycznie najpierw ten, ta wersja cztery i pół, no to już będzie coś, tak? Pamiętajcie też, że te wszystkie projekty A I związane z krypto, one mają to do siebie, że e, może nie wszystkie, ale większość z nich jest nakładką na chat G P T, e, także one też tutaj przestrzegam, że one nie robią jakiejś super rewolucji, nie wiadomo czego, one po prostu są, one są po prostu, mają wartość spekulacyjną, e, może nie wszystkie, ale większość i po prostu większość jest nakładką na ten właśnie chat G P T. No i służą tylko po prostu, moim zdaniem, służą tylko i wyłącznie spekulacji, tak? E, co ciekawe, pokrywa to się po prostu też, yy, cena się pokrywa z tym, co się dzieje na świecie, bo jeżeli jest tutaj bliżej, pojawia się tych więcej plotek, no to właśnie nasze coiny A I zaczynają nam strzelać. E, jeżeli faktycznie tutaj, zobaczcie, ten Orion, tak, ta wersja Orion chat G P T pięć pojawi nam się do grudnia, e, w grudniu, tak, no to zosta-, zostało nam dosłownie jeszcze parę dni. Ja spodziewam się tego, że to się pojawi gdzieś na początku grudnia, może w pierwszej połowie, no to jeszcze te coiny związane z A I mogą nam rosnąć, tak? E, dotyczy to również A I memów, których jest no turbo dużo. A I memy też oczywiście rządzą się swoimi prawami, ale też widzimy, że bardzo fajnie sobie outperformują, bardzo fajnie sobie radzą. Przynajmniej niektóre, no bo tutaj widzimy Goat troszeczkę w korekcie, ale Goat wcześniej miał ogromne wzrosty, więc ta korekta jest całkiem zdrowa. Być może ta korekta jest przed wzrostami kolejnymi, zobaczymy, tutaj no, czas pokaże.
To, co chciałem powiedzieć, że e, właśnie sztuczna inteligencja jest tym trendem, który grzeje nas od początku tej hossy, który widać, że jeżeli zwalnia, to tylko zwalnia nam chwilami. E, Widać, że cały czas ma się dobrze i cały czas po prostu jest rozgrywane, więc uważam, że to wydarzenie chat G P T pięć jeszcze bardziej nam tutaj to przyspieszy. No więc po prostu dajcie znać, jak to rozgrywacie i też miejcie na uwadze właśnie ten trend, bo myślę, że przez najbliższe dwa tygodnie może tak się wydarzyć, że będzie właśnie to grzane. Czy tak będzie, to oczywiście czas zweryfikuje. Dajcie znać, jakie kryptowaluty związane ze sztuczną inteligencją posiadacie w swoim portfolio, a ja tym pozytywnym akcentem się z Wami żegnam i życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się i cześć!